Siemaneczko!
Siemaneczko, to trzeci odcinek.
Tak, trzeci odcinek w tych samych koszulkach, czyli nagrywamy w tym samym dniu.
I tutaj Aruti mnie namówił na temat Spidermana, który był w M C U, nie było i jest.
Spidermana. Znaczy to jest y, moim zdaniem dość ciekawy temat, ponieważ mamy trzeciego aktora, który gra Spidermana.
Dobrze, ale wróćmy od początku, o co chodziło. Żeby po kolei, żeby...
No, że...
Chodziło o to, że yy, Spider-Man ten obecny miał wylecieć z M C U.
Tak, bo Spider-Man należy do Sony.
Ponieważ Sony i Disney się nie dogadali odnośnie pieniędzy. Bo Disney chciało pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale Sony powiedziało, że nie.
Tak.
I była groźba, że właśnie yy, Spider-Man już nie, nie będzie w M C U. I mi się wydaje, że jakby nie było, to bardziej stratny będzie Sony niż, yy, niż Disney.
Tak, tak, ale mi się wydaje, że sam aktor też.
I sam aktor mógłby powiedzieć, ja mam to gdzieś, ja, ja przechodzę do Disneya i, i,
Y, tak, i to jest właśnie, to jest właśnie y, cel tych negocjacji był, że...
i mi się wydaje, że tu Sony się trochę chyba prze, tego przestraszyło i, i zmienili zdanie trochę, bo,
Sam Tom chyba powiedział, że nie chce dla Sony pracować i...
bo Tom Holland powiedział, że, że, że on chce zostać w, w M C U, więc i się mu nie dziwię wcale, no bo w tych nowych filmach jakby nie było M C U, to by nie mogli wspomnieć ani o Iron Manie, ani o...
No nie byłoby nic, w Sony byłby tylko Spider-Man, tak?
Nic. No i M J, no i tak, więc...
Aczkolwiek no nie wiem, czy czytałeś, że Sony nie przejmuje się tym, że yy, Spider-Man zostaje w M C U, bo będzie robił film na temat Madame Web.
Nie wiem, chyba wiem, wiem. Bo i teraz i w ogóle o Mysterio by nie było, bo fajnie się ten skończył nowy Spider-Man. Ty żeś nie oglądałem, więc nie wiem, nie będę tutaj mówił.
No nie oglądałem, więc yy, nie, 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 nie mów, nie mów.
Ale się fajnie skończył i jestem ciekaw, co właśnie wymyślą w trzecim.
Ale wiele osób pewnie oglądało, więc... Yy.
Więc jakby nie było w M C U tego Spider-Mana, to bym, to by nie wiem, jakby to wymyślili.
To jest też, wiesz, inna realizacja, inny flow tego, tego bohatera. Aczkolwiek też yy, chcę ci się zapytać, czy Tom ci się podoba w, ro- w roli Spidermana?
No tak.
Czy, czy wybrałbyś kogoś, byś yy, kogoś innego?
Bardziej niż tamci. Na pewno. Ba- bardziej niż tamci.
Właśnie to jest problem, bo yy, Iron Man od początku był w M C U, Hulk był od początku w M C U, a Spider-Man to tak cały czas jest ta rotacja i nie mogą się zdecydować, którego aktora wybrać.
Tak. No Spider-Man te pierwsze to były tylko w Sony.
Tak, Tobey Maguire.
A wtedy nie... No, przepraszam, a wtedy jeszcze nie, nie, nie było M C U, jakby był Tobey Maguire.
Ale ten y, Spider-Man w Sony był dobry.
A który? Tobey Maguire?
Yy, tak, yy, Spider-Man jeden, dwa, trzy. Yy, dla mnie Spider-Man dwa.
On, on, on był dobry, ale to on, on był akurat dobry, ale ten Amazing Spider-Man już był słaby.
Właśnie i do tego piję, czy nie jest za dużo tych Spider-Manów i nie okaże się, że jeżeli Tom Holland zostanie w M C U, to Sony sobie wykreuje innego Spider-Mana.
Mm, nie, nie zrobią tak, na pewno nie, ponieważ Tom Holland im takie pie-, pie-, pieniądze robi, że...
To byłoby bardzo, no,
I, i Disney takie pie-, pieniądze im robi, że raczej nie.
to by było bardzo, nie.
Sony bez M C U sobie nie poradzi finansowo.
To znaczy teraz zrobili,
O, znaczy, źle mnie zrozumiał, może pieniądze by zarobili, ale te filmy byłyby na pewno słabsze.
nie no, Spider-Man Uniwersum nie był robiony.
A to jest akurat kreskówka, więc...
Tak, ale moim zdaniem wyszedł majstersztyk.
No tak, ale filmy im już nie, już tak dobrze nie wychodzą. <laughs> Same, samodzielne, więc...
I to jest pytanie, kiedy się po prostu skończy ta, no ta rotacja Spidermana.
Ty, tym bardziej, że Tom Holland ma jeszcze tylko podpisany kontrakt na ten trzeci film.
Tak.
Potem już nie wiadomo, co się stanie.
I nie zapominaj, że jeszcze tydzień temu była informacja, że jednak Sony się nie dogadało z M C U.
Ale, ale parę dni temu, już chyba dwa czy trzy dni temu było, że to...
No tak, ale nie wiemy, czy za jakiś miesiąc nie będzie znowu jakieś.
E, oficjalnie już i Sony, i M C, i Disney już o, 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 się na ten temat wypowiedziały, że będzie trze-, trzecia część robiona.
Tak, ale wiesz, co mi się marzy?
Ale jest myk, bo jeżeli Tomowi Hollandowi się kończy kontrakt, Sony po tym trzecim filmie będzie mógł sobie przejść wtedy do M C U na spokojnie.
Właśnie. No, być może tak.
Do, do Disneya, więc...
Albo tak jak ci mówiłem, że Sony sobie wykreuje własnego Spidermana.
No tak, ale wtedy Disney będzie miał swojego Toma Hollanda, a ci będą mieć swojego.
Ale nie, so- nie sądzisz, że to będzie paranoja?
A ja tylko oglądam M C U, ta, tamtych nie oglądam.
To będzie paranoja i ludzie będą po prostu się żreć.
Nie uznaję ich w ogóle. Nie będą się żreć, bo będą woleli być przy M C U niż przy...
Oj, nie wiem. Powiem ci, że jeżeli chodzi o Spidermana, Sony zrobił dobrą robotę. Tylko ten rzeczywiście Amazing Spider-Man był do kitu, ale te pierwsze były naprawdę dobre i wiele osób, wielu osób z moich znajomych, czy nawet nieznajomych, mówi, że
Bo wtedy nie, jeszcze M C U nie było, nie. Z moich też znajomych, znamy ich. <laughs> Znamy ich. O, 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 oboje.
Tom Holland,
No właśnie, on jest w odpowiednim wieku.
tak, ale że się, że jest za bardzo taki dziecinny na tego Spidermana.
No i taki mia, taki był.
Tak, tak, ale mam kolegę, który mówi, że sto sto razy woli to Tobey'a Maguire'a.
Za stary był to Maguire <laughs> nagranie Sp- Spidermana.
Tak, ale on był właśnie takim naukowcem, był e, fa fajna ta rola, moim zdaniem wyszła. A Tom Holland byłby dobrym Spider-Manem, jeżeli daliby mu Od początku genezę.
On jest dobrym Spider-Manem. On, on jest dobrym Spider-Manem, ale trzeci raz robić genezę Spidermana, no ludzie.
Ale pomyśl, ale pomyśl sobie, że nie robisz genezy takiej z dupy, że tak powiem, tylko na podstawie komiksów. Nareszcie ekranizujesz komiksy i to mi się marzy.
Ale oni się
Żeby, żeby M C U kiedyś zadaptowało The, The Amazing Spider-Man.
posiłkują się tymi ko- komiksami.
No tak, ale nie masz adaptacji tych komiksów.
Ale nigdy nie będzie adapta- adaptacja. Oni tylko biorą niektóre pomysły z komiksów. Tak, tak, tak to robią swoje.
No, aczkolwiek wiesz, jakby nie da...
Bo to... I, i dobrze, że, że, że tak robią, że nie, że nie robią słowo w słowo, scena w scenę, jak, jak w komiksie.
Jak, no ale jakby na przykład nie dali Hollanda, a tego z The Amazing Spider-Man do M C U, też byłoby...
Ale to nie, to nie był problem aktora. Jeśli chodzi o The Amazing Spider-Man, tylko o reżyserię i, i pomysł. I, i, i o fabułę. To jest problem. Bo aktor mógłby zostać.
Mm. Najgorsze jest to, że nie wiem czy słyszałeś, Sony powiedziało, że będzie bardzo dużo robić filmów z uniwersum Spidermana i to jest właśnie ich chyba gwóźdź do trumny, że będą cały czas tego Spidermana.
Jak oni ciągle tylko będą Spidermana ciągnąć, to to, to daleko nie pójdzie.
Tak, i to, to będzie najgorsza paranoja i moim zdaniem
Nie no, zróbcie dwa, trzy.
moim zdaniem M C U powinno całkowicie
Przerwę zróbcie. M C U jak temu się skończy kontrakt, pewnie wciągnie Toma Hollanda do siebie.
tak dostać. Tak, oni, oni coś wykombinują na pewno, żeby Sony, żeby zagarnąć od Sony.
Z, zagarną sprawa już w stu, w stu procentach od Sony i, i, i tyle będzie.
Tak, oni, oni pewnie o tym myślą, aczkolwiek no sprawa jest ciekawa.
No jest ciekawa.
O tyle, że, o tyle, że no jest y, Tom Holland, no i on jest,
Ale wiemy, że trze- trzecia część będzie.
no nie wiemy co dalej. Bo szkoda, to jest, to jest dobra, to, to jest dobra postać.
Co dalej, to zobaczymy, jak się, ko- jak się kontrakt skończy Tomowi Hollandowi.
Aczkolwiek no, za dużo używam słowa aczkolwiek.
<laughs> Aczkolwiek.
Ale na przykład są rzeczy, które mi się nie podobają w Spider-Manie M C U, na przykład M J y, jest totalnie nietrafiona, jeżeli chodzi o y, to uniwersum.
To...
Ciocia May też jest za młoda.
Czy ja wiem? Nie jest taka młoda.
Y, jest za młoda i jest dużo błędów, y, dużo błędów, których Sony nie popełniało, tak?
Jakich błędów?
No właśnie o to chodzi, że M J była ruda.
Ale to, to nie jest Mary Jane.
No tak, ale to wiesz, tak...
To nie jest Mary Jane.
No ale to tak... No to tak brzmi, tak? I dużo lu-, dużo ludzi.
Ale to, to nie jest... To ma tak brzmi, ale to nie jest Mary Jane Watson. Żeby, żeby nikt nie mówił.
I tu jest tak... I tu jest taka, wiesz, tu jest taka nieścisłość.
I oni to się już wypowiedziała nawet sama aktorka, że to nie jest Mary Jane Watson.
Yy, dlatego Sony...
I zamykamy ten temat.
Dlatego wiesz, dlatego Sony się denerwuje, bo, bo no Disney robi niektóre, niektóre błędy
To nie jest M J. Ta, tamta M J. No i tyle.
yy, fabularne.
Ale te Spider-Many są, są dobre, no.
No ale moim zdaniem troszeczkę się robi tak jak w Batmanie, że tych Batmanów też było za dużo, Spider-Manów też jest w sumie za dużo, że powinni to na ujednolicić.
No, ale to jest będzie ostatni. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym ma, ma wyjść.
No mam, no mam nadzieję, że ostatni i, i że nie będzie tak, że Sony se wykreuje innego aktora i że będzie Spider-Man i Spider-Man.
A potem się zobaczy. A to, to już będzie ich problem. To ja, ja tam już oglądać już nie będę, więc...
No ale to będzie taka chora sytuacja, no może do tego dojść, bo Sony jednak...
No to załóżmy, że na przykład y, w trzecim Spider-Manie Tom Holland jako Spider-Man zginie. Nie ma.
Nie, to nie...
Tak?
Aj, ale nie, to, to, to byłby najgorszy scenariusz.
Wtedy sobie będą mogli już wy, wy, wykreować nowego i już.
To jest najgorszy scenariusz, tym bardziej, że niektóre osoby chcą zmiany Spidermana.
Które?
Yy, bardzo dużo, na przykład ja mam znajomego, który nie akceptuje Toma Hollanda jako Spidermana.
No na kogo? No.
No na kogoś, na kogoś innego.
No kogo? A kogo?
I tu się pojawia problem, że znowu by zrobili nowego Spidermana.
I, i znowu od nowa jechać? No kurde.
No i to, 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 jest, to jest bez sensu, dlatego chciałem poruszyć ten temat tej paranoi.
To tak jakbyś teraz chciał zmiany, zmiany aktora Ironmana. Nie Robert da, da Junior, tylko kto, kto inny i jechać od nowa.
No właśnie, ale widzisz, ale był, yy, był od początku yy, Robert Downey junior
No. Bo on do tej roli pasuje i Tom Holland też do tej roli pasuje. Wiekiem i tak dalej.
Moim zdaniem, yy, moim zdaniem tak, trochę tak, trochę nie.
Spider-Man ma dwadzieścia, nie nawet nie, osiemnaście lat.
Spider-Man zaczynał swoją y, przygodę, jaką miał piętnastolatek, jako piętnastolatek.
Jak miał szesnaście lat. No właśnie. I dajmy teraz Tobiego Maguire'a, żeby zagrał piętnastolatka, gdzie on ma już koło czterdziestki.
Nie, już nie mówię o, e, nie mówię o Tobim, ale jakby na przykład, wiesz, M C U się zaczęło od, jakby się Sony tak dogadało z ten, że i by się zaczęło z Spider-Manem, nie na przykład Iron Manem, że Tobey Maguire by był i on by był teraz stary, no to teraz, wiesz, wyglądałoby to inaczej, ale
No. Tak nie można. Nie mieszajmy już, nie zmieniamy tego Spidermana.
mi się wydaje też, że
M C U sobie na to nie pozwoli.
mi się wydaje,
Jeżeli M C U ma taką zasadę, jeżeli jest nowy Spider-Man, sta- to starego zabijamy, usuwamy, nie ma. I oni się tego trzymają.
no, no cie, ciekawe, ciekawe jak
Jak ma być nowy, ma być nowa Iron Man,
tak.
to tego sta- starego musieli zabić, żeby był nowy.
Ale widzisz, ja na przykład Venoma chciałbym w M C U.
No Venom ma, ma, ma podobno M C U, Sony dogadali się, o, jeśli chodzi o inne filmy.
Podo-, po-, podobno. Ale to też nie jest pewne, bo nadal Sony trzyma łapę na tym uniwersum Spidermana.
No ale tak, tylko że teraz y, Disney nie ma już pięć procent, tylko dwadzieścia pięć procent, jeśli chodzi o, o pieniądze.
No tak, ale to jest nadal, no...
Ale na, na, na to się zgodzili już, więc na, na dwadzieścia pięć.
No bo, ina-, no bo Sony nie odda swojej marki, na której...
Więc to nie, to w ogóle Nie odda.
E, Nie odda tej marki?
Bo jakby oddało, no to, to jakby Sony oddało,
No, a lepiej by było. No to praktycznie byśmy mieli Venoma, byśmy...
to Sony już by nie istniało.
Nie no, jako, jako przemysł filmowy, no w sumie nie.
Bo... No, ale już by nie miało tych super bohaterów. Bo X-Menów by nie miało, bo już ma...
X-Menów nie mają.
M C już ma.
Tak, ma.
M C już ma. Blade'a nowego już ma M C U.
No bo y, Disney wykupiło, nie wiem czy wiecie, y, Fo- Foxa wykupiło.
Yy, także Venoma pewnie też by wykupili, <laughs> znając ich.
Tak. I oni myślę, myślę, że do tego dążą.
Także... Także jedyna seria, która o superbohaterach, to jest właśnie y, Spider-Man.
I właśnie to jest denerwujące.
I byli X-Meni, ale X-Menów nie mają.
Daliby na przykład, zgodziliby się pół na pół.
Chyba że w, Sony na to nie pójdzie.
I że ten Spider-Man by się tam odnalazł. I Sony by dostawało jakiś tam procent i, i by dostawali jeszcze większy procent.
Teraz Sony, do, znaczy teraz y, Disney dostaje procent.
No tak, ale na przykład oni by dostawali jeszcze więcej pieniędzy niż y, oni by wyprodukowali te filmy o tym Spider-Manie.
Dwa, dwadzieścia pięć. Ale Disney też nie ma teraz do, złego dealu, bo on ma dwadzieścia pięć procent plus ma jeszcze z, ze sprzedaży figurek, ko, koszulek i tak dalej.
No i sam.
Wszystko bierze Disney to. Wszystkie pi- pieniądze z tego, więc więc nie mają złego dealu tak naprawdę.
No to akurat, y, to akurat jest dobry deal. Ale wiesz, ja jestem tego zdania, że superbohaterowie to jedna firma i byłoby fajnie.
Ale i, i ja jestem też tego, te, to tu się zgodzę, ale je, żeby się trzymać jednego aktora.
Jeszcze Deadpool!
Nie zmieniajmy aktorów.
No tak, to był ten błąd, że Sony zaczęło sobie z Tobim i
Bo to na dobre nie wychodzi. Nikomu.
niech już ten Tom zostanie.
Tom Holland się sprawdza, pie- pieniądze zarabia.
Tak, duże pieniądze i myślę, że o to tu też chodzi.
Ponad miliard.
O to tu też chodzi, że w M C U zarobi więcej niż w Sony.
Także no właśnie, tego się trzymajmy tego.
Dlatego się nie zgodził.
Trzymajmy się tego. Ja bym teraz nie chciał znowu zobaczyć nowego Spidermana z, z innym aktorem.
Też, też nie chciałbym Sony zobaczyć.
Jak, żeby Sony na przykład teraz sobie wy...
Ale obawiam się, że to się stanie.
Że, że, że Sony teraz wy, wymyśli, robimy nowego Ironmana i, i, i nowego aktora bierzemy.
Nie, to nie, bo e, Iron Mana, Iron Mana to nie, bo akurat do tego praw nie mają, ale ze, Spy- ze Spider-Manem mogą wszystko robić.
Już nie mają, bo Ironmana już nie ma. I...
Tylko powiedz mi, na chust oni robią te spin-offy Sony.
Które jest śmieszne?
Na przykład te o Madame Web, czy na przykład o Venomie. Zamiast tego oddać po prostu Disneyowi, niech oni będą po prostu wspólnie sobie robić o tych bohaterach.
No nie, no to tak nie, nie,
A jest właśnie ten beznadziejny konflikt i oni na tym...
to tak nie działa niestety, no.
No tak... Średnio, a akurat tylko tak z uniwersum Spidermana.
Ka- każdy by tak chciał. Albo dobra, nie mówię, że nowego Iron Man, ale na przykład sobie wymyślą, że Sony robi sobie jakiegoś bohatera, którego nie było i gra go Robert Downey junior na przykład.
Po pierwsze by się nie zgodził, bo by mu nie zapłacili tyle.
No tego nie wiem, no właśnie tego nie wiem.
Ale ja mówię, obawiam się jednego, że Sony sobie wykreuje własnego Spidermana, bo te spin-offy nie będą mieć pokrycia.
I to by było słabe.
No z czym będą mieć pokrycie? Robią, wyobraź sobie, że Spider-Man jest w M C U, a oni robią filmy o bohaterach, którzy są w Spider-Manie.
O, Venomie na, na przykład.
No właśnie.
Gdzie Spider-Man się musi pojawić.
Pojawić z Venomem. I Sony nie ma tego Spidermana, rozumiesz?
O, oni tylko mają Spider-Mana. <laughs> Tak naprawdę.
No tak, ale jak już Tom Holland przeszedł tam do M C U, to Sony już nie ma do niego praw.
Ma, mają po połowie. Więc, znaczy po siedemdziesiąt pięć i dwadzieścia pięć.
Czyli Tom Holland będzie grał yy, w filmach dla Sony i będzie grał dla M C U.
No to nie no, kontrakt ma na razie Sony.
No i widzisz.
Ale Sony oddało te dwadzieścia pięć procent praw M C U.
Tak, ale tu się pojawia impas, że na przykład Sony chce Venom, Venoma zrobić ze Spider-Manem, nie? No bo to wiadomo, Venom jest wrogiem.
A to teraz jeszcze będą mogli, dopóki kontrakt Tom Holland ma, to jeszcze będą mogli. A jeżeli mu się skończy i na przykład Tom Holland powie już po kontrakcie Sony, ja Sony, ja przechodzę do M C U, wypchajcie się.
A co później? No i właśnie...
Ja przechodzę do Disneya, od, oddajcie im prawa, bo ja tylko u nich będę grał i, i są w dupie.
I dlatego...
<laughs> I są w dupie.
I są w dupie. I dlatego mówię o tym...
I teraz zrobimy nowego aktora, że, że, żeby we Venomie mógł zagrać.
Tak. I o tym mówię... E, o tym mówię, że Sony wykreuje sobie Spidermana, który będzie grał w ich uniwersum.
<laughs>
Bo oni zapowiedzieli chyba sobie Sony pięć filmów z uniwersum Spidermana, że będą robić.
Nie. Dlatego dla mnie to jest albo oddajcie prawa
Tak. I lepiej to wyjdzie. Fani nie będą...
i już nie róbcie wy nowego Spidermana, tylko sobie zróbcie innego bohatera, Deadpoola trzy, czy co tam chce, chce ta.
Bo dojdzie do tego, że na przykład M C U będzie musiało zrobić nowego Venoma. Żeby Venom był w M C U, nie? Bo na przykład oni nie będą mieli prawa do Venoma, który był w kinach.
Tak. Więc ja bym proponował nie robić nowego aktora do Spidermana specjalnie, żeby w Venomie mógł wystąpić. To jest <laughs> dla mnie bzdura.
Ale z drugiej strony, ale z drugiej strony przyznać, że to jest nielogiczne, że robią yy, filmy o postaciach z uniwersum Spidermana. Sony, nie mając Spidermana.
No, no, więc dla, dla mnie powinni Spidermana i wszystkie postacie, które są ze Spidermanem związane, oddać.
Tak, tym bardziej, że X-Men i Fantastyczna Czwórka wszystko należy teraz do Disneya.
No właśnie.
I będą o nich filmy, oczywiście jeszcze nie zapowiedziane.
I niech Sony sobie wymyśli jakiegoś nowego bohatera, którego jeszcze nie było.
No tak, ale moim zdaniem tak nie będzie.
Albo niech ma Dead, ale ma Deadpoola trzy na przykład, niech sobie zrobi.
Moim zdaniem Deadpool też powinien przejść do M C U.
Wszystko.
Wiesz, ale po, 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 zobacz, jakie to by było wszystko spójne.
Tak, tylko, tylko to Teraz weź to wszystko zepnij, że, że to miało ręce i nogi.
Tak, wiem.
To...
Ale widzisz, tu się pojawia teraz paranoja, że się dogadali, a za chwilę pojawia się news, że oni jednak będą robić filmy o y, spin-offy o postaciach ze Spidermana.
Nie takiego.
Czyli oni będą y, coś takiego robić, że nie wiem.
Prawa mają, więc wiesz. Te, nie, dobrze, tylko niech tam się Spider-Man nie pojawia.
Ale to jest głupota.
Nie musi się pojawiać tam Spider-Man.
Ale to jest głupota. Uniwersum Spidermana bez Spidermana.
Nie, nie zawsze tak było, że, że się wszędzie, wszędzie pojawia Spider-Man.
Przecież wiesz, jak ludzie hejcą Venoma, ja jeszcze tego nie oglądałem.
Ja oglądałem i ja te, też go hejcie, bo jest taki słaby, że, że, że...
Dlatego, że nie ma...
Bo tam nie ma Spidermana, tam nie ma.
Dlatego, że nie ma Spidermana.
No bo to nie jest walka między Venomem a Spider-Manem, tylko Venomem kontra ci, ci co sprawili, że się stał
A pamiętaj, że w komiksach jest tak, że e, Avengersi są w jednym uniwersum, czy Iron Man i inni, inni bohaterowie.
Venomem.
Jak teraz Sony se robi spin-offy o... No masakra.
W ogóle tutaj...
Ale czeka nas, czeka, czeka nas ciekawy, po prostu ciekawy moment.
Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku tak już są filmy M C U już, już wypuściło jakie będą.
Ciekawi mnie właśnie.
Potem będą myśleć co dalej. Bo teraz oni się tym nie przejmują, czy mają prawa, czy nie mają prawa.
Bo ja myślę, że Sony, Sony jak nie zrobi sobie własnego jakiegoś bohatera, to umrze.
Czy tak, czy tak. Bo jeżeli teraz załóżmy, że co, załóżmy, że Sony oddaje prawa do Spidermana.
Bo ile można na spin-offach?
W stu procentach.
Mhm.
No to kogo oni mają? No mogą robić o postaciach ze Spidermana.
No ale... No dobrze.
Z, z uniwersum.
Z uniwersum Spidermana.
Ale ile tak można ciągnąć?
No właśnie, i o tym mówię. Że oni potrzebują nowego Spidermana.
Tego się nie da ciągnąć. Mogą zrobić o, o Goblinie, nie wiem, o...
Goblina?
No.
A w, przecież był konflikt. Goblina Spidermana.
A to mogą zrobić bez Spidermana.
Ale to będzie nudne.
Że Goblin będzie dobry.
To będzie nudne. I Sony nie ma, Sony nie ma właśnie pomysłu i myślę, że jest pod ścianą, dlatego tak robi.
Sony musiało się na to zgo- zgodzić.
Moim zdaniem oni już powinni e, zakończyć te filmy z uniwersum Sony. Spidermana... E,
No dlatego teraz będzie ostatnie.
no nie, bo jest zapowiedziana Madame Web teraz.
Ale to już jest, już nie Spider-Man.
Ale ona jest z uniwersum Spidermana.
Ale Tom Holland już nie będzie.
No nie będzie! I właśnie na czym to będzie polegać? Osoba z uniwersum, jakbyś miał, że miał na przykład, powiem tak prozaicznie, Dragon Balla.
No.
Bez głównego bohatera. No, dałoby się wymyślić, ale to nie jest to samo.
Dałoby się coś wymyślić.
To nie jest, ludzie, to samo.
Słuchaj, ale to Sony się będzie martwić, a nie ty.
Nie no, ja się będę martwić, bo będą...
Disney sobie kupi Toma Ho- Hollanda
Bo będzie, będzie lipa, no. Będzie, ale będą niewykorzystani ci bohaterowie.
i co? I Sony będzie robić swoje, a ci będą robić swoje.
Wyobraź sobie, Venoma robi M C U. Jak bardzo dobry byłby ten film.
Że oni by się tak połączyli jakoś, że tutaj jeszcze yy, Avengersi, tutaj jeszcze to są, to że...
Tak, i o to chodzi. Nie wiem, czy Ty trochę ogarniasz komiksy, ja sobie ostatnio...
Ja nie, nie czytałem żadnego.
Ale ja, se osta- ja sobie ostatnio okładki przejrzałem i tam jest mnóstwo fajnych bohaterów. I ja bym nie chciał, żeby Sony robiło każdy film o tym bohaterze z osobna, nie mając głównego bohatera, no bo to jest bez sensu.
Znaczy, też ich nie robią pojedynczo, tylko jaką grupę na przykład bohaterów, ale niech będzie też Spider-Man.
No, ale no Spider-Man przechodzi do M C U, czyli jest impas.
No jeszcze nie przeszedł, spokojnie. Jeszcze nie.
No ale na lata chwila przejdzie, no i będzie.
Zobaczymy po tym trzecim fi- filmie, <laughs> co się będzie dziać.
No i będzie to... To jest bez sensu, bo to uniwersum jest rozdarte pomiędzy dwie firmy i bez tak...
Co się będzie dziać. Dla mnie to jest głupie właśnie, albo, albo wszystkie bohaterskie filmy o osób bohaterach robi jedno studio, od początku do końca, albo nikt nie robi wcale.
Potencjał to traci wszystko. Tak. Wiesz co, i to jest błąd na przykład D C. Że oni napierdzielili filmów w przeszłości.
No D C teraz, no ale D C nikomu nie oddaje, tak?
No bo Warner, Warner, tak.
O, oni robią.
Ale też napierdzielili o Batmanach.
Ale one robią słabe te filmy.
Ty, wiesz ile było Batmanów?
No najpierw była ta z lat osiemdziesiątych, potem była tego Nolana trylogia, a teraz jest nowa.
No właśnie. Moim zdaniem to był podstawowy błąd, że Sony dostał prawa do Spidermana od początku i zrobili te swoje.
No bo oni to pierwsi zrobili, tak, w dwa tysiące drugim roku.
No i jest ten konflikt.
Wtedy jeszcze Disney nie myślał o, o Marvelu, żeby robić, no.
Ja rozumiem na przykład, widzisz, jak e, na przykład e, Sony ma uniwersum całe X-Menów na przykład.
I to jest problem. Inaczej by było na przykład, jakby Disney od razu, mając prawo do Marvela tam w dwa tysiące ósmym roku od razu robimy Spidermana, to, to by miało sens.
No tak. I by było po, tak połączenie.
To by miało sens.
I też by miało sens na przykład jak...
Wtedy mógłby być inny aktor. Wiadomo, że nie Tom, Tom Holland, no bo za młody by był, ale kogoś innego by wtedy wzięli, nie?
Tak, albo jak mamy sytuację, że mamy jedno uniwersum, na przykład, teraz oczywiście to jest nieprawdą, że Sony ma X-Menów, a na przykład M C U ma Spidermana. I to się, i to się zgadza, ale nie, że Sony ma Spidermana i M C U ma Spidermana. Bo to uniwersum jest rozdarte.
Albo, albo M C U ma Spidermana, a Sony ma Venoma. I to, i, i, i teraz kombinuj.
To jest najpopu-, to jest jeden z najpopularniejszych komiksów, a oni rozszczepili to uniwersum.
Wyobraź sobie taką rzecz, że Disney ma X-Menów, a, a Sony ma Wolverina.
No.
I teraz, i teraz, i teraz, i teraz bądź mądry i, i, i rób cokolwiek.
To, to jest to samo, ludzie! Ponieważ oni nie mogą umieścić tego Wolverina, co ma Sony.
Wolverina nie, nie mogą umieścić w M C U, no bo, bo nie mają praw, a oni nie, nie mogą X-Menów reszty wziąć do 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 Wolverina.
To logicznie, dla mnie logicznie, żeby te filmy z Sony się utrzymały, to żeby Tom Holland rotował pomiędzy tymi filmami.
Oh. Nie, dla mnie Sony. Mam pro, prośbę. Róbcie kreskówki.
Tak.
Bo wam, wam to wyszło.
Ale nie róbcie, nie róbcie krzywdy uniwersum po prostu.
Trzymajcie się kreskówek z, z uniwersum Marvela, a filmy oddajcie M- M C U.
No Mysterio wyszedł zajebiście, no ja nie oglądałem, ale... Yy, no nie mów mi, ale kolega tam mi mówił, że...
No fajnie się kończy ten, ten Spider-Man. Już można obejrzeć, obejrzeć na chwili. Tam wiesz, że...
Tak. W każdym razie, no mówię, że to jest głupota, dlatego chciałem poruszyć ten temat.
Także zgo- zgodziłby się ze mną, żeby filmy oddać M C U, a oni niech robią kreskówki.
Tak, bo to jest całkowicie, yy, całkowicie inna historia.
Tylko i wyłącznie kre... I tam same mogą wymyślać co chcą.
A teraz, yy, a teraz jest taka sytuacja, że oni nie mają Spidermana, no to, to, to co to?
Bo, bo multiversum im, im wyszło świe- świetnie ze Spider-Mana kreskówka.
No, ta...
I tam sobie sobie mogą robić co chcą.
Intro the Spider-Verse, tak, nie.
I tam sobie mogą, sobie historię mogą wymyślać jak, jak chcą.
A w tym momencie jest tak, że i Sony ma y, historię Spider-Man.
A filmy niech oddadzą w całość M C U.
No i ja, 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 ja bym tak chciał.
I jakby tak zrobili, to M- M- M C U by takie filmy z Venomem i ze Spider-Manem zrobili, że, że to uff.
Tak. Bardzo i właśnie ja, ja, ja lubię to uniwersum.
Po, połączyliby to tak, że
Dlatego trochę mi przykro, że no Sony niszczy po prostu.
znając, znając ich, to, to by połączyli i Venoma, i Spider-Mana, no i Mysterio razem. No, także, także wiesz.
Tak i, i to by, wiesz, i to by było spójne, i to by spójne było, bo później, wiesz, tak jak Avengersi są spój, spójni.
Kurde. No, ludzie. Spójni są.
Wyobraź sobie, że...
Wszystkie fi- filmy są spójne.
Wyobraź sobie, że połowę e, Avengersów teraz ma Sony. No głupota!
No załóżmy, pa, w M C U, w M C U jest Hulk, Czarna Wdowa i Hawkeye, a w tym jest Thor, Iron Man i, Ka- i, Ka- i Kapitan Ameryka.
Tylko, że wiesz, tylko, że tu jeszcze jest y, o tyle dobrze, że to są inne uniwersum.
No niby tak.
A tu chodzi o to, że Spider-Man jest w dwóch filmach. Jedno uniwersum. Jeden... Y... <laughs>
To jest pana, dlatego ja prosiłbym, żeby oddać film, filmy M C U w stu procentach.
Tak, no rozgadaliśmy się, ale myślę, że wyczerpaliśmy temat.
A Sony niech robi kreskówki.
Tak.
Bo to, bo o Spider-Manie kreskówka im wyszła.
Bo wtedy nie będziecie niszczyć tego uniwersum.
Wtedy mo- możecie robić co chcecie.
Tak.
I możecie łączyć Ironmana ze Spider-Manem, czy Ironmana z Venomem w kreskówce, bo, bo to kreskówka, tam można robić wszystko.
Tak. No bo to jest y, coś innego i nie trzeba aktora, tak.
Tam można zrobić wszystko. Także ja po, po, polecam wam tak, że oglądajcie i słuchajcie, po do it.
Jeżeli Sony tego słuchacie, to... Do it!
No dobra, jeżeli wam, piszcie, czy się zgadzacie, czy jesteście po, po stronie Sony, czy po stronie Disneya.
Do it, Sony. Tak, bo ten konflikt jest ciekawy, trochę głupi, ale ciekawy.
Głupi ze strony Sony, bo oni tracą najwięcej.
No.
Tak, tak naprawdę.
I fani też tracą. Fani tracą dobrą jakość filmu.
No, san, bo fani nie będą nie będą wiedzieli, czy mają iść na ten Spider-Man, czy na ten Spider-Man.
No i tu się pojawia paranoja, dlatego chciałem poruszyć z tobą ten temat.
Także
Piszcie.
żegnamy się tutaj. Mam nadzieję, że nie przynudzaliśmy.
Tak, moim, nie, moim zdaniem to...
Bo my jak się rozgadamy, to mo- mo- możemy gadać i, i gadać.
Tak. Nie no, myślę, że dosyć yy, konkretnie żeśmy to wszystko poukładali.
Tak jest. Także piszcie, co wy o tym sądzicie.
Tak.
I czy lepiej było, żeby właśnie od- oddali w stu procentach, czy, czy, czy nie.
I którego Spidermana najbardziej lubicie aktora?
Tak. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!
Cześć.